Witam wszystkich, z Wami Władimir z Arbomanagera. Dziś opowiem Wam o tym, jak i dlaczego powstała nasza franszyza i firma zarządzająca i dlaczego była opłacalna dla naszych partnerów. Pierwszym czynnikiem to jest chęć do rozwoju i ambicji. Drugim czynnikiem jest to, że byliśmy na to gotowi, czyli mieliśmy doświadczenie w budowaniu od podstaw naszej głównej firmy w ciągu 4 lat. Trzecie, że mieliśmy okazję pozwolić korzystać partnerom z naszych działów, na które nie mogli sobie pozwolić, ponieważ byli w 5-10 razy mniejsi od nas. No i dalej opowiem o tych działach. Na drodze rozwoju naszej firmy sukcesywnie pojawiały się różne działy niezbędne do pomyślnego funkcjonowania firmy. Departament sprzedaży z kierownikiem działu sprzedaży, rekrutacja nowego menedżera i wprowadzenie go na stanowisko odbywało się bardzo szybko i jakościowo. Dzięki wdrożeniu systemu CRM mogliśmy jakościowo obsłużyć wielu klientów, ponieważ różne kategorie klientów mają różne cykle sprzedaży, a dzięki CRM mogliśmy kontrolować jednocześnie dużą ilość klientów. Później został stworzony call center, wykonywali od 400 do 1600 połączeń dziennie. Dalej dział przetargowy. Udało nam się stworzyć bardzo silny dział przetargowy. Mieliśmy prawników, menedżerów przetargowych, nawet mieliśmy adwokata. Braliśmy udział w przetargach, nie wiem, 5-10 przetargów mogło być codziennie. W przetargach nie było szansy nas pokonać. Jeśli zamawiający próbowali nas odrzucić lub po prostu utrudniali nam życie, nasi prawnicy bardzo szybko rozwiązywali te problemy. Przez 5 lat wygraliśmy 25 spraw sądowych dotyczących zamówień publicznych, czyli przetargów, i nie przegraliśmy ani jednej. Mieliśmy dział marketingu, który wpływał na prywatne zamówienia, ponieważ mimo że głównie pracowaliśmy z przetargami, nie rezygnowaliśmy z prywatnych zleceń. Następnie otworzyliśmy dział finansowy. Nie był to duży dział, składał się tylko z jednej osoby pracującej zdalnie, ale dzięki temu mogliśmy pracować z liczbami zgodnie z międzynarodowymi standardami cashflow, PL, balans. Bardzo korzystny dział, który oczywiście żaden z naszych partnerów nie mógł sobie pozwolić. Następnie otworzyliśmy dział HR, który stale poszukiwał pracowników, w tym nawet arborystów, nawet jeśli nie byli potrzebne do utrzymania rezerwy kadrowej. Potem powstał własny dział księgowości, no tutaj nie będę mówił, zwykły dział księgowości, wszyscy wiecie, co to jest dział księgowości. Mieliśmy go prawie od początku. Dalej, kiedy już mieliśmy kilka partnerów, zrobiliśmy taki dział zarządzający za pomocą którego rządziliśmy naszymi partnerami. Raz w miesiącu przepracowaliśmy strategiczne sesje i analizowaliśmy, co udało się u partnerów, a co nie. Zapisywaliśmy zadania w menedżerze zadań, dzieliliśmy ją na podzadania i na bieżąco śledziliśmy postępy. Zazwyczaj była to praca z zadaniami strategicznymi, które najbardziej ważne w rozwoju i w przechodzeniu z jednego poziomu na drugi. No i zaraz wyobraźcie sobie, że jutro na was zaczyna pracować taki zespół za niewielkie pieniądze. Zajmuje się marketingiem, obsługuje dla was telefony, szuka przetargów i najważniejsze, że ustalaliśmy odpowiedni jakby zestaw zadań, żeby z tego poziomu, na którym jest partner, przejść na następny poziom. To było najważniejsze. Koszt całej tej usługi dla partnerów był niski. Wynagrodzenie wszystkim tym pracownikom płaciła firma zarządzająca, ponieważ wykorzystaliśmy tych wszystkich ludzi do celów naszej firmy. Firma była znana w społeczności arborystów jako firma, która dziwnym sposobem szybko rozwijała się w niewielkim mieście. Czemu nie było otwierane własne filie? Bo w tym nie było sensu. Zdalne zarządzanie firmami arborystycznymi jest bardzo trudne. Nawet nie zdalne zarządzanie, nawet zwykłe zarządzanie firmami arborystycznymi jest bardzo trudne. Bardziej efektywne jest, aby taka firma była zarządzana przez arborystę. Wtedy podjęto decyzję o skalowaniu biznesu na modelu franczyzowym i zaangażowaniu partnerów do naszej firmy zarządzającej. W sumie było 6 firm pod naszym zarządem, do tego nasza własna. Przez około 3 lata udoskonalaliśmy model biznesowy, aby nasza firma zarządzająca mogła dostarczać naprawdę wysokiej jakości produkt. W tym momencie postanowiliśmy, że maksymalna wartość i skuteczność arborysty może być osiągnięta tylko poprzez zarządzanie własnym zespołem i w razie potrzeby tworzenie nowych zespołów. A pozostałe funkcje były wykonane przez firmę zarządzającą. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Na tym kanale będziemy rozmawiać o rozwoju i zarządzaniu firmami arborystycznymi, dlatego subskrybuj nas, aby być na bieżąco. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.